Cześć. Ja pierdolę. <śmienicza> Jestem królem szczurów na głowę, zaciągam kaptur. Nie wiem jak mam na imię ani ile mam lat. Już wiatru szukam w polu, nie wiem skąd się tu wziąłem. Zapomnij o tych bajkach typu osinowy kołek Kanały są mym domem, jestem tu jakby władcą nade mną współczesne miasto. Ludzki zgiełk i natłok Jedyne co nie tu trzyma, to słoneczne światło, dziecko nocy, Belalu, Lugosi, noc moją matką. Mam apetyt jak raptor. Na polowanie ruszam twoje serce jak metronom wybija rytm w mych uszach czasem lubię się w nie wsłuchać, złapać zapach nawie. Aż kredowo białą skórę przeżyją na dylot breszcze Ze zmierzchem nie mam nic wspólnego, to gówno pomiń Zamiast dziurek przy ich wyrywam jafy wielkości dłoni Moje kłyto szpony, mam silne szczęki ponoć Zgniotę twoją gdykę jak i imadło miękki owoc Płynie z i potok, picie serca zwalnia Celebrując każdą kroplę, Siorbiąc, pijam szkarłat ciemnokwisty, szampan, życiodajne Chianti Pasożyt, pijawka, lepiej znany jako wampir Znam ludzkie nawyki, nie jestem tu od dziś Patrzę na ciebie przez okno kiedy śpisz? I nic oprócz krwi nie wyciszy mego głodu. Wampir, król szczurów ukryty w mroku. Znowu czuję pragnienie i wyruszam, żeby pić. Patrzę na ciebie przez okno, kiedyś śpisz? I nic oprócz krwi nie wręciszy mego głodu. Wampir, król szczurów ukryty w mroku. Różka rasa jest dla mnie niczym więcej niż prowiantem. Jak karpię przed wigilią, to w wannie. Jeśli chodzi o głód, to nie mam żadnych barier. Możesz mieć kiłę, żeżączkę lub malarię. Nakarmię tobą armię Czurów, lubią podroby, będą strały twoim śmierwem przez kolejne cztery doby z uśmiechem jak krokodyl nawet chować się nie muszę Nie zwrócisz na mnie uwagi Jadąc w nocnym autobusie Co to za durne wymysły, wampir za parycją geja W brudnych szmatach, jak wumelan, chodzę, garbiąc się jak hiena w tych ponurych alejach idealnie w tło się wkleja, mam w sobie tyle sumienia. To życiowej pasji dena Ściemnia się powoli, słońce schodzi coraz niżej. Spotkałem kiedyś typa, który zasłaniał się krzyżem, udawałem, że krzyczę, że mam w sercu dziwne kłucie po czym tak zacząłem? Wrech tak, że mi gość prawie uciek, Zam uczucie strachu, nie myśl, że nie umiem cierpieć O mojej samotności nie śnił nawet młody werter I tylko sam tam wertem obserwuję niegdy kroczę Z wierną armią szurów poprzez niespokojne noce Znam ludzkie nawyki, nie jestem tu od dziś Patrzę na ciebie przez okno, kiedy śpisz I nic oprócz krwi Nie wiem ciszy mego chłodu Wampir, król szczurów, ukryty w mroku Znowu czuję pragnienie i wyruszam, żeby pić Patrzę na Ciebie przez okno, kiedyś śpisz I nic oprócz krwi, I nie wyciszy mego głodu Vampir, A, pór szczurów, ukryty w mroku Zakradam się nocą do twej spokojnej kołyski Odtworzymy razem scenę z Blade'a, krwawy prysznic Nakłach mam jakby sok z wiśni I błysk w oku 12 razy na rok powtarzam 30 dni mroku Kałuże krwi wokół, mój świat jest piękny, gasze chore pragnienie pijąc bezpośrednio stętnic Zęby jak baraka, ostre jak ostrza kratam Zapatram je w Tobie Na głodzie jak wilku watacha zapada Powoli noc świecą już sodowe lampy Róce Szanty płynąc przez Karmazyno, wyatlantyk, wampir, klam, po soke, mam popęd, co się zgadza, pisał o mnie Bram Stoker, człowiek, ze mnie żaden, choć bliskie, jest to co niskie widziałem wielkie busty spalone, miasta destrukcje, jestem ludzkim produktem, choć bliżej mi do zwierzęcia, człowiek boi się śmierci, choć żyje w jej objęciach, widziałem śmierć od cięcia, widziałem też powolną, widziałem jak mordercy dzieci wychodzą na wolność, widziałem ogrom zniszczeń, jakie wyrządził człowiek, więc zanim ocenisz moją historię, przyjrzyj się. for you. Yeah.